Moim gościem jest producentka tak wspaniałych, fenomenalnych pierników, jakie tu właśnie mamy na naszym stoliku. Proszę się przedstawić swoją firmę i proszę opowiedzieć o tych wspaniałościach, które pani wypieka.
Dzień dobry Państwu i Pani. Nazywam się Anna Grabowicz. Moja firma to Piernikowe Chatki. Zmieniłam nazwę, bo każdy kojarzy sobie ją właśnie z tymi chatkami. Chatki są o tyle ciekawe, że można je jeść nie tylko na święta Bożego Narodzenia, w każdym dniu i dawać na prezenty, obdarowywać się nimi, a są i inne produkty też z piernika.
Ale one kryją jakąś tajemnicę. Proszę powiedzieć, jaka tajemnica tkwi w tych chatkach.
To znaczy, to jest tajemnica taka wielopokoleniowa, bo chatki przekazywaliśmy sobie przeważnie na święta Bożego Narodzenia i dawaliśmy je w prezencie najbliższym. Zamiast takich prezentów typowych, jakieś gadżety, które się kupuje w sklepach, to były dawane takie jedzenie po prostu.
Ile taka chatka może stać, żeby ją potem można było zjeść?
Zjeść. To znaczy, jeżeli się nie wyjmie jej z folii, to może stać do 2-3 lat, ale tak naprawdę jako producent nie dajemy takich długich terminów. <laughs>
<laughs> Natomiast ja ze swego doświadczenia wiem, że moje wnuki kiedyś dostały taką chatkę i ona długo nie postała, <laughs> ponieważ ten piernik okazał się bardzo smaczny.
To znaczy tak, długo stać nie będzie, jeżeli będą dzieci, a jeszcze jak jest przyozdobiona soplami, więc dzieci to pozjadają bardzo szybko. A niestety nie ukrywam się dla kobiet, znaczy nie ukrywam, że dla kobiet, które dbają o linię, no to będą jeść takie suche pierniki bez lukru.
Bardzo pani dziękuję za rozmowę, dziękuję za prezentację chatki i państwa wszystkich zapraszam na stoisko, gdzie chatki można obejrzeć i chatki także można kupić.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.